Przyjść. O LevelDB troszkę wiem, Protobufie trochę mniej. I właściwie temat prezentacji dotyczył aplikacji messagingowej zrealizowanej za pomocą tych dwóch, tych dwóch rzeczy. Pracowałem w tej aplikacji przez parę dni, to było ponad rok temu, także <laughs> niestety nie będę mógł przytoczyć takich wielu ciekawostek, które gdzieś tam powstają w trakcie robienia tego, prawda? Zacznę od tak jakiegoś backgroundu, jak do tego doszło, że się zdecydowaliśmy na takie rozwiązanie. Potem trochę powiem o Protobufie, później o LevelDB i na koniec jakiś przykład. No więc zaczęło się od protokołu X M P P. Pewnie Rafał, który tam siedzi, mógłby więcej o tym powiedzieć, bo on troszkę się z tym bawił. Później po jakimś czasie tu aplikacja była rozwijana na Androida i na iOS-a jednocześnie, tak swoją drogą. Więc rozwiązanie musiało być multiplatformowe. Następnie przerzuciliśmy, przerzuciliśmy, przerzuciliśmy na Layera. Słyszałem dużo przekleństw, no, także domyślam się, że bez sukcesów i przejście na kolejne, kolejną nową rzecz też na to wskazuje. Klient nie był zadowolony, aplikacja była strasznie niestabilna, Layer zmieniał jakieś rzeczy, tam średnio to było udokumentowane, nagle coś przestawało działać, my nie wiedzieliśmy dlaczego. No i tak to się działo przez, przez parę miesięcy. No i wreszcie postanowiliśmy, że chcemy coś, nad czym mamy własną kontrolę, której nie mieliśmy nad layerem, co nam się tak bardzo, bardzo dało we znaki. Więc chłopaki postanowiły pisać własny protokół i szukali czegoś, jak już powiedziałem, multiplatformowego i przede wszystkim szybkiego, no bo to jest w końcu aplikacja messagingowa. No i po jakimś tam researchu zdecydowali się na, na te dwa rozwiązania. Protobuf do, do wymiany wiadomości yy, oraz LevelDB jako, jako baza danych do przetrzymywania tego na urządzeniu. Protobuf jest e, takim google'owym, zresztą LevelDB też jest google'owe, e, formatem do, do wymiany danych. E, jakby jest właściwie taką alternatywą dla, dla X M L-a na przykład, czy tam czy JSON-a. E, chodzi o to, że mamy Jak wybudujemy jedną klasę w pliku tak zwanym protofile, tam rozszerzenie dot proto, i na podstawie tego pliku budowane są klasy na platformie. Jest aplikacja do aplikacji webowej, do aplikacji androidowej i do aplikacji iOS-owej. Jak już powiedziałem, jest ten, jest ten plik proto. Ten kod jest automatycznie generowany i przede wszystkim jest bardzo szybkie kodowanie i dekodowanie tego. Jest to rzędu dziesiątek, do chyba Google podaje, wydaje mi się teraz dwadzieścia do stu razy szybsze niż, niż odkodowywanie, kodowanie X M L-a przy analogicznych obiektach. I też kolejna taka duża zaleta, zwłaszcza z punktu widzenia aplikacji messagingowej, to jest, te wiadomości mają znacznie mniejszą objętość niż wiadomości, które są przesyłane za pomocą X M P P. E, przepraszam, za pomocą X M L-a. E, to jest rzędu tam też do dziesięciu razy, zdaje się, jak podaje Google w dokumentacji. No i na tych wszystkich platformach wszyscy muszą przed, przed zmerdżowaniem tego gdzieś tam do, do, do mastera zatwierdzić, czy, czy iOS-owi odpowiada taki, taki, taka klasa, czy Androidowi odpowiada i, i czy odpowiada apce webowej. Mm. No i w związku z tym ta dokumentacja, która powstaje w jednym miejscu, ona jest również wygenerowana na wszystkich pozostałych platformach. Więc nie ma tak, że ktoś, ktoś tam, kto robi na Androidzie, robi tę dokumentację, ktoś na iOSie się tego nie trzyma i później ktoś do tego wraca po jakimś czasie, nie wie, o co chodzi. To jest przykładowy plik proto. Na jego podstawie jest generowana klasa. Mamy, tu jest wiadomość, która jest wysyłana, jak użytkownik się pojawia, tak jak mamy status aktywności, prawda, czy ktoś jest dostępny. I właśnie to jest one of, to jest coś w stylu enuma, coś może nawet bardziej swiftowego enuma z, aso-, z associated values. Czyli z tym idzie jedna z, takiego, z takich typów wiadomości, czyli czy jest online, a wiadomość, jak ktoś jest offline, też zawiera swoją informację, kiedy ostatnio ten użytkownik był, był widziany.
To o protobufie tyle. E, LevelDB. LevelDB jest to prosta baza danych, taki key value store, więc e, tutaj dużą rolę też odgrywa budowanie kluczy sensowne, prawda? Żeby, mm, żeby te, w ten sposób za pomocą budowania odpowiedniego kluczy budujemy pewną relacyjność, bo to jest, tak jak powiedziałem, key value, więc tam żadnej relacyjności nie ma. W ten sposób uzyskujemy, możemy wyciągać te obiekty, które, no, które pożądamy, na przykład wiadomości z danej, z danej konwersacji. I przede wszystkim te obiekty są y, segregowane według, według tych kluczy. Więc jak enumerujemy po kluczy, kluczach na przykład z jakimś prefiksem, to baza, to bardzo szybko jest baza danych sobie znaleźć ten, ten, ten początek, koniec i sobie po nich przelecieć. Nie musi tam to nie, to nie, to nie, później po tym leci, tylko, tylko leci równo po, po jednym ciągu. Jak powiedziałem, jest bardzo proste, mam tylko get, put, delete, to jest wszystko. I w kodzie wygląda to w ten sposób. To akurat jest e, taki, taki wrapper na bazę danych, bo LevelDB jest, e, tak jak powiedziałem, Google'owe i jest napisane w Objective-C. E, przepraszam, w C plus plus. I, I to jest wrapper jakiś taki third party, e, napisany przez no, dosyć sporo, sporo, sporo starów na, na GitHubie. I, I właśnie w ten sposób wygląda proste przypisanie obiektu dla, dla klucza, podobnie jak zwykłe N S Dictionary na przykład. Sobie wyciągamy i, i usuwamy. Bazę danych właśnie tworzymy tam, ona ma jakiś tam string, rozszerzenie L D B. I w ten sposób e, enumerujemy po niej. Jest albo taki prosty, albo możemy enumerator, właściwie funkcja, metoda. E, też można od, od końca enumerować albo, albo od początku. Mamy start index, czyli e, od jakiego, czy chcemy od jakiejś wartości konkretnej zaczynać. Jakiś predykat możemy dołożyć i mamy, mamy te prefiksy. Tak jak powiedziałem, że w momencie, kiedy zbudujemy na przykład, że wszystkie obiekty plik no, zaczynają się od, od file, to wtedy przelecimy tylko po tych plikach, bo tylko te pliki mają ten prefiks file. I na przykład w ten sposób mogą wyglądać takie klucze. Że jak chcemy po wszystkich przelecieć, to mamy te fieldy. Jak chcemy na przykład tylko animal, to podajemy ten prefiks field animal i lecimy tylko po tym obiekcie.
I ta baza jest bardzo szybka przede wszystkim dla takich pojedynczych zapisów, czyli jak na przykład zapisywaliśmy jedną wiadomość, prawda? Czasem jak odświeżamy jakąś konwersację, to musimy ściągnąć więcej obiektów, natomiast najczęściej są to e, zapisy pojedynczych obiektów. I tutaj jest porównanie z Core Data, no to T w nawiasie oznacza z tranzycją albo bez. Realm ma, prawda, tylko, tylko z tranzycją. I to są czasy od dziesięciu, stu, e, tysiąca i dziesięciu tysięcy obiektów. Jak to wyglądało. I tak jak widać, dla bez tranzycji, czyli są najczęściej pojedyncze obiekty, tutaj w leveldb jesteśmy dużo szybsi niż, niż Core Data, zwłaszcza dla, dla, dla wielu obiektów. To są oczywiście e, zapisy, a tutaj mamy odczyty też dla jednego, dla zera do stu i dla stu do dwustu obiektów. E, ten projekt, e, te testy, ta prezentacja, e, przede wszystkim te testy są dostępne tutaj pod tym adresem na GitHubie. I teraz pokażę taki przykład. Przewijamy sobie.
Umówiłem się gdzieś.
No także tych wiadomości będzie sporo.
A to robiliście bota, tak? W sensie.
Tu są jeszcze generator losowych wiadomości. No i tu tych wiadomości. Szczerze powiedziawszy, zapomniałem, ile ich leci na, na sekundę. Ale tutaj e, któraś z tych celek wyświetla to. E, O, tutaj są te. A N są unread messages, tam lecą, lecą odpowiednie statusy. I jak sobie spojrzymy na Xcode'a, to jest obciążenie procesora. Jak widać, jest ono minimalne. I co się okazuje, że jeśli nawet zmienimy sobie, że to nie ta celka będzie odświeżana, to spada właściwie do zera. I cały czas się dzieją te...
Ale to jest C P U MacBooka, a nie ten, a nie iPhone'a, nie? Więc weź to pod uwagę.
No, to prawda.
Takie pytanie, czy ten level D B to jest lokalny storage na urządzeniu, czy to jest, czy my się łączymy zdalnie do jakiegoś serwera i to...
Nie, lokalne, lokalne.
Okej, to, to co pokazuje to demo?
Niewielkie zużycie procesora. MacBooka.
Bardzo fajne, tak, masz.
Nie, ale to są jakieś message, które przychodzą, tak? Ale nie wiem, o co chodzi.
Mhm. E, one lecą, są deserializowane za pomocą e, protobufa i następnie e, zapisywane do bazy danych przez level D B.
I skąd, skąd wiemy, kiedy requestować nowe message?
Mm, znaczy no to są akurat lecą, one są generowane cały czas jakieś tam losowe.
A, okej.
Okej, to wszystko. Dziękuję.